I dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami we wtorek. Ptaszki ćwierkają, ale pogody aż takiej pięknej to jak widzicie to nie ma. Ale no nic nie narzekamy, może się wypogodzi. Na razie to mają takie chmury przyszły, jakieś takie, nie wiem, ale raczej chyba może nic nie padało, bo nie słyszałam w nocy, żeby coś padało. E, pogodę sprawdzałam, to ma być dzisiaj niby jedenaście stopni. I takie chmury mają być takie, ale trochę ma być słońca też. To się to wszystko okaże później. A ja mam właśnie te pokrowce poprane i trzeba by było je wy-, wy-, powiesić. I tak się zastanawiam, czy powiesić je na dworze, czy powiesić po prostu je w domu. Także przychodzę tylko się z Wami przywitać, życzyć Wam miłego dnia. To będzie już Wielka Środa, jak będziecie to oglądać, więc życzę Wam cudownej Wielkiej Środy. <clears throat> O, mam jeszcze taki głos, wiecie, po wstaniu, bo odwiozłam Juleczkę do szkoły, a chłopaki w domu się zostały. Także uciekam teraz do domu, zająć się domem, trzeba filmik dodawać na YouTube, no i później ogarniać.
I witam się z Wami już twarzą w twarz. Mamy godzinę w pół do dwunastej. I muszę Wam powiedzieć, że ja na, to, na ten moment zakończyłam moje przedświąteczne porządki. Tam jak słyszycie jeszcze w tle, jedna pralka się ukręci, więc to chyba będzie już moja ostatnia przedświąteczna pralka, więcej już chyba nie biorę, bo i tak znowu mam bardzo dużo składania ubrań. Już nie wspomnę o prasowaniu, przynajmniej żeby to poskładać teraz wszystko. No wiadomo, pokrowce na krzesło to będą wyprasowane, żeby były ładne, a nie pomięte. I tak jak Wam, z wa-, z Wami się tutaj widziałam, witałam się rano, bo się nie widzieliśmy, ale się z Wami witałam na dworze, to muszę Wam powiedzieć, że przyszłam do domu i co? I z tej chmury, co Wam pokazywałam, zaczął padać deszcz, więc no, jednak nie powiesiłam na dworze moich pokrowców, tylko po prostu suszą się w domu na suszarce. No ale może dzięki temu szybciej wyschną, bo jednak powiem Wam szczerze, że aż tak pięknie na tym dworze też nie jest. Umyłam, miałam, wczoraj mówiłam Wam, że koniec ze sprzątaniem i tak dalej, ale dzisiaj jest, jednak mnie podkusiło, jeszcze umyłam dwa okna. Umyłam okno u Mateusza w pokoju i okno w łazience na dole i tyle. W pokojach na górze okna będą nieumyte na święta, ale i tak nawet i z tym, z tymi brudnymi oknami te święta się odbędą. Także ja już powiedziałam sobie teraz właśnie koniec ze sprzątaniem. Teraz muszę zrobić jakiś obiad, czyli zrobię pewnie zupę pomidorową z rosołu, bo mam jeszcze i rosół, i makaron, więc to to, a Mateusz chce makaron z serem. Więc taki to będzie obiad. Antoś, tak jak widzicie, jest w domu.
Bo Antoś przecież jest usilnie chory na zęba, którego miał wczoraj wyrwanego. Jeszcze właśnie muszę Antosiowi obciąć włosy. To już mu też zapowiedziałam, że przed świętami musimy no, zmienić fryzurę. Antoś by chociaż pomachał, jak nie będzie nic mówił. Bo tak jak widzicie, strasznie mu stoją. Co, Antoś, szukasz? Łyżeczki, Antoś, szukasz, tak? Proszę. E, więc to i, i tyle. Koniec ze sprzątaniem. Ubrań nie, mm, nie wymieniam kurtek zimowych na jakieś tutaj kurtki wiosenne, bo powiem Wam, że też nie widzę sensu, bo ja cały czas w pogodzie widzę, że na święta będzie padał śnieg. Więc no taka jednak trochę przykra. Przykra pogoda będzie w te święta. A ja myślałam, że sobie chociaż jedną kawę na tarasie wypiję, no ale to już mniejsza o to. Zobaczymy, jak będzie, może jednak coś się jeszcze zmieni i ta pogoda na święta się poprawi. Zrobiłam sobie śniadanie, to znaczy można to ciężko nazwać śniadaniem, bo to już jest przed dwunastą, no ale zrobiłam sobie kanapki z tego chleba, co widzieliście we vlogu, z wędliną, którą będzie pan. Ser pleśniowy mam do tego, mam pomidora takiego z groszka, ale powiem Wam, że jednak chyba te malinowe, to one są bardzo drogie, więc chyba ja jednak, jak nie będzie mnie stać na pomidory malinowe, po dwadzieścia złotych za pomidora to ja nie dam, to po prostu ja chwilowo rezygnuję z pomidorów, bo te, te to jakieś takie są dziwne. No i rzodkiewka ta, którą też widzieliście w holu zakupowym. Więc to jest moje śniadanie. Na obiad Wam powiedziałam mniej więcej, co będzie. Muszę sobie jeszcze zrobić taką niedużą listę do Biedronki. Tutaj mi napisała tak Ania P. Mi napisała przepis na sałatkę ze szpinakiem, burakiem, serem feta, słonecznikiem. To taka jest taka inna ta sałatka, ale to bardziej taka, wiecie, w sumie no to u nas sałatkowe to tylko my z Julcią jesteśmy, ale ta jakaś taka ciekawa jest sałatka. A i jeszcze jabłko. I Kasia M. mi napisała sałatkę też z brokułem, ananasem. Brokuł, ananas, co tam jeszcze? Muszę sobie właśnie popatrzeć. Tą od Kasi sobie już spisałam. A, też idzie ser feta. Prażony słonecznik idzie i sos jogurtowy idzie. Znaczy nie jogurtowy, tylko no ja robię sos czosnkowy to z jogurtu, więc idzie sos czosnkowy. Tylko mi się wydaje, że tam był brokuł, ser feta na pewno, ale ja sobie to spisałam. Kukurydza, o, kukurydza chyba idzie, ser feta, ananas na pewno też idzie, także to sobie spisałam, także takie dwie sałatki mi tutaj dziewczyny podesłały. Ale jeżeli macie jeszcze jakiś inny, o, bo zapomniałam wczoraj Wam właśnie o tym powiedzieć. Dopiero jak montowałam filmik, to przecież mogłam tutaj do Was zadać pytanie, czy macie jakąś fajną propozycję sałatkową. Ale przecież oprzytomniałam dopiero jak montowałam filmik.
Więc jeżeli macie jeszcze jakąś fajną propozycję sałatkową, to możecie mi napisać na dole w komentarzu, bo jestem bardzo ciekawa, a w sumie to też jestem bardzo ciekawa, co u Was będzie na świątecznym stole. Więc możecie mi również napisać, co gotujecie na te święta, bo też sobie chętnie poczytam. A jeszcze tutaj Paulinka, czyli moja, bo ja jestem chyba bida, a ona jest nędza, tak mi się to wydaje, no wiecie, to tak jest dla żartów trochę, to chyba będzie robiła sałatkę z tuńczykiem, bo też jeszcze napisała właśnie i też napisała składniki, co do tej sałatki dodaje, bo dzieci jej tak właśnie sprezentowały tuńczyka zamiast warzyw, czyli jarzy, jarzyn do sałatki jarzynowej. To jeszcze taka była, e, taka była właśnie jeszcze sałatka. E, więc to pytanie do Was też skierowałam. Muszę sobie zrobić listę jeszcze taką niedużą do Biedronki. Muszę w ogóle sobie zobaczyć, jakie mam to mleko, czy mam to słodzone, czy nie słodzone, bo zaraz wyląduję, że zostanę się bez mleka tego w puszce, a zamierzam robić ten sernik, więc to. I przyszły dwie przesyłki. Jedna przyszła to taka w sumie to dla Julci, bo Julcia tam sobie zamówiła coś z Reserved, ale to jak Julcia zechce, to wam pokażę, no bo w sumie to jest do niej, to niech będzie do niej. I ona sobie sama zapłaciła, to znaczy ja jej zapłaciłam, ona mi odda teraz kasę, oczywiście te czterdzieści złotych, bo to tam niedużo było, czterdzieści złotych, ale tam Julcia ma swoje jakieś tam drobne pieniądze, chciała sobie zamówić, więc sobie zamówiłam. Ale to ona Wam pokaże, jak wróci ze szkoły, bo jej chwilowo nie ma, ale przyszła jeszcze też jedna przesyłka, to tą Wam mogę pokazać. O, tutaj jest adres, tam jest adres i tak to właśnie wygląda. Także tutaj przyszła przesyłka od Sylwuś. Od Sylwuś Szudy. A pisałam, że kartka świąteczna, więc co mi teraz zrobisz, jak mnie złapiesz? A złapię cię, zobaczysz, bo ja bym bardzo chciała pojechać właśnie, w tamtym roku mi nie wyszło, bo ja w tamtym roku, już powiem Wam szczerze, planowałam wyjazd, wyjazd do, do Częstochowy i nawet miałam trasę tutaj, jak żeśmy wracali z Zakopanego obraną, że no zahaczymy też i o Częstochowę. Ale że żeśmy się zasiedzieli u Moni, no to już właśnie zabrakło czasu na zabrakło czasu na Częstochowę, ale właśnie bym teraz chciała pojechać do Częstochowy, bo Mateusz kończy tą ósmą klasę, to wiecie. I, no i trzeba by było pojechać do sanktuarium, żeby poszła mu szkoła średnia teraz. No bo szkoła średnia, nowi znajomi, nowe środowisko, więc wiecie jak to jest. A u nas była taka tradycja, tylko my żeśmy po maturze jeździli do, ze szkołą do sanktuarium, a ja bym chciała właśnie, żeby Mateusz pojechał teraz do sanktuarium, bo kończy szkołę, tą szkołę podstawową i chciałabym właśnie pojechać tam do sanktuarium.
Pokazać mu właśnie i no i takie prośby zanieść właśnie, żeby mu poszło w tej szkole średniej jak najlepiej, nie? To tylko takie ewentualnie plany, ale co z tego wyjdzie, to wiadomo. Ja ogólnie nic nie planuję, bo później w tamtym roku mi nie wyszło, ale bym właśnie bardzo chciała. Ale to są takie, wiecie, plany. Plany planami, a życie i tak nakreśli i pokaże, co przyniesie dalej. Dobra, a teraz tutaj, co Sylwia tutaj przysłała, więc Sylwia przysłała czekoladę handmade, robioną własnoręcznie. Proszę bardzo, taka przepiękna z kurczakiem, śliczna bardzo. Dziękuję bardzo, Sylwuś. Druga taka była czekolada i trzy, trzy takie batoniki. Także znowu właśnie to jest wszystko na moje odchudzanie. No i oczywiście kartka świąteczna, która powędruje na komodę. I kartka świąteczna z babką, z pisankami i z barankiem wielkanocnym. Także bardzo serdecznie, Sylwuś, dziękuję Ci za, za miłą przesyłkę. I podpisała, to, to powiem Wam, jak się podpisała. Starsza pani robi co chce. No nie wiem, Sylwuś, czy Ty jesteś taka starsza pani, bo zdjęcia Twoje też mam. No więc nie powiedziałabym, że jesteś starsza, starsza pani. Starsza pani, która jeszcze śmiga na nocne prace, na nocne zmiany do pracy, wraca o trzeciej nad ranem. I tutaj ma jeszcze ym, szalone pomysły zakupowe w Biedronce. Także to jest ta nasza szalona Sylwuś. Okej. Ja teraz zajadam to moje śniadanie, powiedzmy, i biorę się za jakiś obiad. Yy, ogólnie, to tak jak Wam mówiłam, koniec, tylko ewentualnie pościera się kurze. Jakieś dekoracje się jeszcze zrobi, bo jeszcze nie mam dekoracji żadnych, nie? I yy, będziemy już teraz tylko piec, gotować i nic więcej. A teraz życzę Wam smacznego, jeżeli coś jecie. Część Julci zamówienia, czyli czapka między innymi, była i pasek był. Także to jest takie Julci mini zamówienie. Pasek, bo jej spodnie z pupy spadają, stwierdziła. A ten pasek to nie wiem ile kosztował. A to chyba...
dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć i to dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
No, ale to chyba było jakoś z czerwoną tą y, metką, także to było chyba y, na wyprzedaży.
No tak, na przecenie było.
Ale powiem Wam, że czapka bardzo fajna, nawet mi się podoba.
Bo tak to... Hmm.
Taka miła w dotyku. Tweety, różowy, oj, różowy, żółty. O, a oryginalna cena trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a y, było za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, a pasek? A pasek Tweety. Teraz będę na nią mówić Tweety.
Pasek trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
A pasek był trochę y, droższy, bo czterdzieści złotych i na dwadzieścia przeceniony. Tam bez grosza już się rozdrabniać. Ale nie wiem, czy jeszcze będą. Najwyżej jak znajdę linki, to podlinkuję. I pasek, i czapkę. Ale czapka naprawdę, powiem Wam, że za dwadzieścia złotych to bardzo fajna, taka bardzo przyjemna w dotyku, bo taka delikatna.
Zauważyliście się teraz
Dobra, bo ja tak ugotowałam zupę pomidorową oczywiście i wzięłam się za prasowanie, także część mam już wyprasowane i odwiozłam Antośka na angielski. Chciałam zobaczyć, jaki tu skład, ale to chyba nic nie znajdę. Odwiozłam Antośka na angielski i, i byliśmy po kółko na ten wianek, co, co Juli robi.
trzydzieści procent polmide, dwadzieścia trzy procent poliester.
Poliamid? Pokaż.
O, no, polima, poliamid. trzydzieści procent tego, dwadzieścia procent.
Tak, trzydzieści procent poliamid, ale tu jeszcze musi być jeszcze coś.
No tak, jest z tyłu. I czterdzieści siedem procent wiskozy. Chyba. Nie wiem, się czyta.
Tak, czterdzieści siedem procent wiskoza, trzydzieści osiem procent poliamid, tak? I dwadzieścia trzy procent poliester. Ale powiem, że, że Wam, że naprawdę taka dość przyjemna jest.
No fajno.
Dość przyjemna i myślę, że na takie teraz przejściową pogodę będzie jak znalazł, nawet do tej zielonej kurtki. Ok, bo ja teraz dam Julci zupę i zaraz robię wymiankę dzieciaczków znowu na angielski. Mamy już popołudnie, wróciłam z Biedronki, bo miałam już znowu powiedzieć do Was witajcie. Więc no bez tego witajcie, bo ileż można się witać, prawda? E, tak, pierwszą rzeczą, e, którą tutaj trzymam w rękach, to od razu Wam pokażę, to są buty dla Antośka. E, no co prawda trochę szkoda, bo białe, ale no trudno. E, z tych większych rozmiarów było e, od trzydzieści trzy, a z tych takich bardziej kolorowych to chyba było do trzydzieści dwa albo trzydzieści trzy, no ale nie było z tych takich kolorowych, bo były dwa rodzaje właśnie butów. Jedne były białe, drugie były takie kolorowe. Mierzył granatowe w rozmiarze trzydzieści dwa, no ale powiem Wam, że nie jestem pewna, ale chyba były za, za małe, więc tutaj będzie miał troszeczkę luzu takiego w razie, w razie co, i te są w rozmiarze trzydzieści trzy. Jedne i drugie były za czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc to trzymam w ręce, więc Wam od razu pokażę. Ale myślę, że są spoko i na takie chodzenie do szkoły będą jak najbardziej. A wiadomo, że dziecko bardzo, bardzo szybko niszczy buty. I to jest z tej kolekcji Young Style. Ale powiem Wam też, że już były wy-, wykupione w tej Biedronce naszej. No, także w sumie to byłam w tej Biedronce, ale aż tak dużo tutaj nie nakupiłam, Wam powiem szczerze, bo już mi coraz mniej potrzeba rzeczy. Nie kupiłam brokuła, bo jego nie było, ani nie było mrożonego. W sumie to bardziej ja szukałam mrożonego brokuła, a aniżeli takiego świeżego, bo ten świeży dzisiaj bym kupiła, to nie sądzę, że mi doleży do tej soboty, bo zaraz zrobi się taki żółty. Bo ja będę robiła tą sałatkę, którą mi napisała Kasia M, a tą sałatkę, którą mi napisała Ania P, to może zrobię na, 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 yy, na co? Na majówkę. O, to mi właśnie wyleciało z głowy. Także to i, i w sumie to tyle nie kupiłam. Bo tego mojego papieru toaletowego ulubionego nie było Velveta. Nie wiem, czy on jest w ogóle wycofany, czy jeszcze będzie. No, także to tylko to. No i ten brokuł. Brokuł mrożony. No chyba że z tego wezmę sobie, co kupiłam takie ostatnio, to trio. Tylko ciekawa jestem, czy tam dużo tego brokuła by było. Więc tylko mi tego już brakuje. Brokuła i nic więcej. No ewentualnie to tylko papier toaletowy, żeby był na zapas w razie W. Dobra, ale to Wam pokażę to, co już kupiłam w Biedronce, to Wam pokażę. A później się biorę za, yy, za dalsze prasowanie, bo jeszcze mam trochę prasowania niestety. I tak się zastanawiam, może bym jeszcze jakąś jedną pralkę zmontowała, żeby było jak naj... Chociaż te ręczniki bym poprała, bo ich nie trzeba prasować, bo ja ręczników to raczej nie prasuję. Znaczy staram się nie prasować, o tak Wam powiem. A no też bym nie chciała, żeby tam zalegały. Dobra, także jedziemy. Jeszcze kupiłam wodę, którą wypiłam już w samochodzie. E, z takich zielonych rzeczy to wzięłam sobie bukszpan. U mnie tutaj nigdzie na ogródku nie rośnie bukszpan, bo on jest raczej dość trudny w uprawie, więc tego zamierzam tam trochę obciąć do koszyczka. A z reszty, z tej całej doniczki zrobię sobie kompozycję razem z moimi żonkilami, które coraz bardziej rozkwitły, więc nie wiem, czy dostoją do świąt, ale miejmy nadzieję, że chociaż chwilę pocieszą oko. Także to i to kosztowało pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I kupiłam takiego słodziaka, Wam powiem, że bardziej y, kupiłam z myślą o tej doniczce, niżeli o hiacyncie. Niż nie było z czego wybierać, więc zakupiłam coś takiego i z myślą bardziej o tym właśnie kubeczku. I ten kubeczek, można powiedzieć, że kubeczek kosztował osiem złotych. Ale tutaj cenki nie ma. Nie ma, nie ma, ale ja sprawdzałam sobie na Paragonie, to osiem złotych to kosztowało. Dobra. Dalej, wiadomo. Chleb tostowy, bo tego zabraknąć nie można. Bułki do hot dogów, także nic ciekawego. Chleb. Kwasek cytrynowy, bo muszę odkamienić czajnik. Nie było tego mojego ulubionego sera białego, więc zakupiłam e, takie dwie krajanki. One też nie są złe, bardzo dobre. Jeszcze jedną mam, więc te dwie na razie starczą. Do tej sałatki z brokułem e, Kasia pisała, że używa takiego sałatkowo-kanapkowy ser półtłusty, więc ja też go zakupiłam. Wzięłam sobie cztery miksy pasłęckie, bo będą mi potrzebne do ciasta. Tutaj wiem, ktoś pisał, że ono jest niezdrowe, ale masła w Biedronce nie było w promocji.
Bo było chyba siedem złotych, sześć czterdzieści dziewięć, taką cenę widziałam. I to była jakaś taka, powiem Wam, że jakieś takie zauważyłam, że nowe cenki weszły do Biedronki. To są takie żółte kartki, żółto-czarne i pisze Biedronkowa tarcza antyinflacyjna na niektórych produktach. Taki, że, takie coś zauważyłam. Nie wiem, czy Wy też żeście widzieli takie coś w swoich Biedronkach, ale to pewnie w każdej jednej Biedronce takie żółta, duża kartka, no taka spora kartka właśnie z napisem Biedronkowa tarcza antyinflacyjna. No, coś takiego spotkałam. Dobra, więc to będzie mi potrzebne. E, drugi, jeszcze jeden tostowy. Ketchup, bo wczoraj się okazało, że go nie ma. E, tutaj wzięłam też seler, wiórki, bo jeszcze z taką mam swoją sałatkę. I tam mam tak, i tam jeszcze oprócz tego selera, selera konserwowego idzie kukurydza, jajo, e, jakaś wędlina, może być i szynka konserwowa, albo dowolna wędlina, jaką macie w domu, e, kukurydza e, i kukurydza i kukurydza i fasola czerwona, ananas jeszcze. Więc ananas mam, kukurydzę czerwoną mam, brakowało kukurydzę czerwoną, fasolę czerwoną w puszce. Brakowało mi tylko tego selera, więc zapytam się właśnie jeszcze ewentualnie, czy taką sałatkę też zrobić. Ona też jest bardzo dobra. No i z jajkami, no to wiadomo, teraz okres jajczany jest. Pojawiła się w Biedronce taka mini kukurydza w tych mini puszeczkach i powiem Wam, że te mini są może lepsze, bo nawet jak pizzę się robi, a dzieciaki czasami chcą sobie do pizzy wziąć kukurydzę, to lepsza taka mała puszeczka, aniżeli ta duża. Więc to też zakupiłam. E, tortille wzięłam też, bo ostatnio coś polubiły się z pizzą z tortilli, tak na szybko sobie robią. E, jeden groszek do tej mojej galarety z indyka. E, finu do kremu czekoladowego, do tego tortu. I tutaj wzięłam po garści cukierków. Tutaj moje ukochane pastylki. Jucia mi ostatnio zjadła, bo miałam schowane, wam powiem. I no a że teraz nie jem, więc sobie zakupiłam. One teraz były w Biedronce taniej, bo siedemnaście dziewięćdziesiąt za kilogram. Więc tutaj mam tylko taką garść, a dosłownie dwadzieścia cukierków. I tutaj na spróbowanie wzięłam takie cukierki, taka nowość, widziałam właśnie nawet reklamę. E, Wawel, banan e, z karmelem, czekoladka. Także taką Wawel wzięłam, to wzięłam dziesięć sztuk.
I na spróbowanie wzięłam też mango, coś takiego. Także to byłam ciekawa, więc to zakupiłam. One też były w promce po dziewiętnaście dziewięćdziesiąt za kilogram, ale to mi wyszło po trzy złote za te cukierki. To tak Wam powiem. Tutaj, żeby... Chciała mi spaść. Tutaj, żeby nie robić, nie gotować buraku, więc zakupiłam taki mały słoiczek ćwikły z chrzanem. Jak będzie za mało tutaj chrzanu, to najwyżej dołożę. Wiem, może to nie jest za bardzo rewelacja, bo lepsze ze swoich buraków. Bo tutaj jest burak ćwikłowy sześćdziesiąt pięć procent, chrzan dwadzieścia pięć procent, ocet spirytusowy, cukier, sól, regulator kwaśności, kwas cytrynowy. Więc myślę, że może i spoko taki skład. A jak ja tutaj znowu nagotuję garu buraków, to później ja nie wiem, czy to poschodzi nam. Także takie coś kupiłam. Skończyła się kawa, to znaczy mam jeszcze jeden zapas, ale że widziałam w gazetce, że Jacobs była w promocji, więc wzięłam Jacobs Kronung. Widzę, że ludzie też wykupują. Tutaj w ogóle Paulinka mi przesłała jakąś kawę, ale to zdjęcie gdzieś wyparowało, bo nawet szukałam, bo sobie przypomniałam właśnie, że Paulinka, Paulinka, Paulinka z Krakowa, to będzie wiedziała, jeżeli o kogo chodzi. Przesłała mi zdjęcie i szukałam nawet w Biedronce, jakie to zdjęcie, ale nie, gdzieś wyparowało mi to zdjęcie. Bo nawet bym sobie spróbowała tej kawy, co ona polecała, tylko że polecała z Cafe de Oro, ale zapomniałam jaką. Ale że była już ta Jacobs z promocji, to sobie myślę, dobra, już wezmę tą. E, tutaj ma te trzy, trzy ziarenka intensywności, a ja znowu nie lubię takiej bardzo mocnej. I ostatnia rzecz to jest kiełbasa, moja ulubiona, bo my żeśmy wszystko robili, ale bez kiełbasy. Kiełbasy nie mam. Mam tylko białej trochę, wiecie, tak zrobionej. Yy, białej zrobionej kiełbasy mam, ale nie mam uwędzonej kiełbasy. Więc zakupiłam taką, żeby po prostu była, a że była też w promocji dwadzieścia pięć procent taniej, to ją zakupiłam. No. I tutaj mi wyszło chyba siedemnaście złotych za powiedzmy kilogram kiełbasy. Ona jest bardzo dobra i na zimno, i na gorąco. I to są całe moje zakupy z Biedry. I mój Antosiek przyszedł. Antosiek, powiesz dzisiaj dzień dobry do widzów. A dzień dobry nie powiesz?
Dzień dobry.
Co tam? Nie, tego na pewno nie będziesz jadł, człowieczku. Słucham, Antosiu, co chcesz? Nie mam wody, wypiłam. A ty wypiłeś swoją wodę? Tak? Dobra, także chwilowo to tyle, bo już trochę nagrałam, powiem Wam tego materiału. Rano trochę nagrałam, teraz trochę nagrałam, więc idę ogarniać, a przyjdę się najwyżej z Wami pożegnać, to jeszcze Wam tam mniej więcej powiem, co, co zrobiłam i muszę dać jeść przede wszystkim.